E, Piotrze, pomówmy sobie o umowie na budowę domu. Załóżmy, mam działkę, chciałbym tam postawić dom. Na co powinienem uważać, na co zwrócić uwagę, o czym pamiętać?
No, założymy oczywiście, że masz już wybraną albo jesteś blisko wybrania e, firmy, która ci ten dom postawi, tak? Bo to może być albo dom murowany, albo dom modułowy, albo dom w konstrukcji szkieletowej.
Mhm.
Natomiast zwykle jest tak, że jest jakby jedna firma odpowiedzialna, tak zwany wykonawca, prawda? Jedna firma odpowiedzialna za e, cały proces budowy domu, ty jesteś tak zwanym inwestorem wtedy, to się nazywa formalnie, nie?
Mhm.
I, i wtedy z taką firmą się podpisuje tak zwaną umowę o roboty budowlane, no gdzie ona się jakby zobowiązuje do tego, że ci taki dom postawi. I coraz częstsze e, jest to, że ludzie przychodzą do nas z takimi umowami, rzeczywiście proszą, żeby je przeanalizować. E, No bo wiesz, jeśli się nad tym zastanowisz, to wydanie na budowę domu dwieście, trzysta, czterysta, pięćset tysięcy tak naprawdę niewiele się różni od po prostu inwestycji w kupno jakiegoś domu, kupno mieszkania, więc ta umowa jest jakby równie poważna jak umowa e, sprzedaży często domu, prawda?
Mhm.
Bo mówimy, mówimy o podobnych kwotach. E, natomiast e, tym bardziej, że o ile wiesz, o ile umowy sprzedaży mieszkań czy domów już podlegają jakiejś tam mniejszej lub bardziej, e, mniejszej lub większej formalizacji, bo to są zwykle umowy notarialne, tak, tam no, notariusz nie dopuści do tego, że tam było nie wiadomo co, no to takie umowy o roboty budowlane, o budowę domu, no to, to papier wszystko zniesie i ja widziałem przeróżne rzeczy, nie?
Mhm.
A też no, warto zwrócić uwagę na różnego rodzaju klauzule dotyczące no, chociażby harmonogramu płatności, chociażby jakiejś rękojmi, tak, jakichś zwolnień z odpowiedzialności dla tego wykonawcy, no nie wiem, tego, jak ten wykonawca się zobowiąże do wykonania poszczególnych etapów, czy ten proces jest dobrze rozpisany, czy on może się opóźnić, jeśli się opóźni, to jakie ma zapłacić odsetki, kary umowne, no wiesz, przeróżne są rzeczy do, do, do sprawdzenia w takiej umowie.
Mhm. Ale rozumiem, że tutaj jakby prawo chroni mnie mniej niż przy umowie deweloperskiej, tak?
Tak, jakikolwiek, tak no, przede wszystkim mniej niż przy umowie deweloperskiej, no bo umowa deweloperska jednak wynika z ustawy i jakby forma jest bardzo mocno stypizowana, tak?
Mhm.
Ma być, no wiesz, polski ustawodawca powiedział w ustawie deweloperskiej, że prawda, w umowie deweloperskiej ma być rachunek powierniczy, ma być, nie wiem, jakiś tam harmonogram. Wiesz, też mogą cię w umowie deweloperskiej dość mocno deweloperzy e, naciągnąć, no ale pewnych rzeczy nie zrobią, no bo pewne rzeczy są jakby obowiązkowe, nie?
Mhm.
Natomiast przy umowie domu, a wiesz, a zastanów się, to jest de facto to samo, nie? Czy ty kupujesz od dewelopera dom i podpisujesz umowę deweloperską na budowę domu, czy stawiasz dom na własnej działce, no to jakby podobne jest ryzyko.
Tak.
I ta umowa o roboty budowlane z wykonawcą domu, to wiesz, to wykonawcy sobie biorą jak pierwsze lepsze, często szynę z internetu i podpisują byle co, więc naprawdę, wiesz, naprawdę warto sobie tutaj różne rzeczy zabezpieczyć, no chociażby taką trywialną rzecz, że wiesz, że fajnie mieć w umowie o roboty budowlane jakiś rzut projektowy tego domu i jakiś podstawowy standard wykończenia, nie?
Mhm. Mhm.
No bo wiesz, jak potem skontrolujesz już, jak dom będzie gotowy, jak potem skontrolujesz, czy jest wbudowane to, co miało być wbudowane, jak nie będziesz miał na papierze, wiesz, zapisane dość precyzyjnie, co ma być wbudowane i gdzie ma być, gdzie ma być dane pomieszczenie.
Mhm.
Jak potem zamówisz, wiesz, od nas chociażby inżyniera, żeby skontrolował, czy ten dom rzeczywiście jest, nie ma wad i czy się zgadza z umową. Jak my wyślemy na, nie wiem, na odbiór takiego domu inżyniera, inżynier zobaczy umowę roboty budowlanej i tam w zasadzie będą trzy strony, że ma być wybudowany dom i nie ma, wiesz, nie ma żadnej specyfikacji, nie? Więc, e, więc jak najbardziej warto taką umowę o budowę domu przeanalizować.
Czyli tak naprawdę to, na ile ja się zabezpieczę, tak, tyle, tyle będę miał, tak? Nie ma jakiegoś, e, jakiegoś takiego wzoru konkretnej umowy, która by mnie chroniła, tak jak w przypadku umowy deweloperskiej.
Nie wiem, tam, tam jest wszystko, wiesz, wszystko, tak, wszystko jest wolno.
Mhm.
Ja, ja widziałem przeróżne rzeczy, widziałem takie, wiesz, widziałem takie umowy o roboty domu, gdzie wpłacałeś blisko sto procent na samym początku jakiejś firmie, która, wiesz, która nie ma jakiegoś wielkiego doświadczenia, a na przykład ta firma miała prawo do, nie wiem, opóźnień, nie wiem, pół roku każdy etap budowy domu, nie?
Mhm. Mhm.
Już nie mówiąc o tym, że nie była jakby poetapowana ta budowa, też fajnie sobie taką umowę poetapować, więc, więc no naprawdę warto podejść do budowy własnego domu tak jak do kupna de facto tego domu i umowę z firmą wykonawczą, firmą budowlaną potraktować tak, jak ona zasługuje, na poważnie, bo to są duże pieniądze i dać komuś do sprawdzenia, żeby przypadkiem się nie wkopać na przysłowiową minę.
Mhm. A tak porównując do y, umowy deweloperskiej, w której przysługuje nam to, że deweloper ustosunkuje się do wad, jak już zostanie wybudowane mieszkanie, ma określony czas e, na naprawę tych usterek. Jak to wygląda właśnie w przypadku takiej umowy, tak? Czy mamy tutaj jakiś e, zapis, który by nas e, chronił, czy też musimy sobie to zapisać?
Nie, znowu, znowu wszystko, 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 wszystko wolno, wiesz, wszystko musisz wpisywać tak naprawdę.
Mhm.
No, tym się właśnie różni umowa o budowę domu od umowy chociażby deweloperskiej, że tam naprawdę wszystko musisz z tym wykonawcą powpisywać. Wiesz, są dobrzy wykonawcy, oczywiście są takie, wiesz, są takie firmy budowlane, które, które mają już jakieś standardy, mają jakieś własne wzory i one są w porządku.
Mhm.
Natomiast no, zdecydowanie to jest według mnie bardziej ryzykowna sytuacja niż przy umowie deweloperskiej podczas takiej e, budowy domu. Więc e, zapraszam Państwa do, do skorzystania z usług analizy takiej umowy. No i oczywiście, gdy już ten dom Państwu wykonawca wybuduje, czy to dom w konstrukcji szkieletowej, czy murowanej, czy prefabrykowany, no to też fajnie wysłać inżyniera, już zobacz, żeby już zobaczył, czy ten dom nie ma żadnych wad, nie ma usterek, czy ściany są proste, no i oczywiście, czy ten dom jest zgodny z tym, na co się umówiliśmy w tej umowie o roboty budowlane. Więc zapraszamy.